Temat linki automatu stopu prawdopodobnie każdemu znany. Często, gęsto to pęka. Tu jest jakby lut fabrycznie. Wymiana prawdopodobnie w 99% musi by wystąpić w sobotę po 15 albo jeszcze później, albo w święta, że nie ma możliwości tego na szybko zamówić w sklepie, nawet lokalnym, bo już pozamykane. Można się ratować tym, żeby tu na końcówce jakąś malutką tulejkę, podkładkę, jakąś małą nakrętkę M4 na przykład lub M3 i zalutować. Jednak to też nie zawsze spełnia egzamin, dlatego ja znalazłem taki sposób. To jest z jednych z tych głównych sklepów w internecie. To się prawdopodobnie nazywa jakiś awaryjny zatrzask, coś takiego, no, tu napiszę na filmie. Problem jest tego taki, że one fabrycznie są ciutkę za długie i podrzucę zdjęcie z wymiarami. Dodatkowo tu jest jakby na jedną śrubkę, chyba to jest właśnie M4. Ja tu zrobiłem sobie na dwie, że z dwóch stron ścisnąć. Po prostu to będzie trochę lepsze rozwiązanie. I tu, znaczy to rozwiązanie bardzo dobrze pasuje pod oryginalną klamkę, nie pod chińskie, bo tego nie sprawdzałem, natomiast pod oryginał to pasuje bardzo dobrze. I wystarczy zamontować i zobaczyć, jak to działa. Przed ostatecznym zmontowaniem tej tulejki należy pamiętać, żeby ciutkę wysunąć oplot, znaczy stalową linkę, a następnie ją delikatnie spiłować pilniczkiem na równo, ponieważ trochę jak wyjdzie drucik, to może się blokować tutaj w klamce. Nie jest to zbyt trudne, o ile oczywiście też za dużo się tego nie wyciągnie tej linki. Kolejną kwestią jest tutaj, że jest jakby regulacja wstępnego naciągu, bo jedną linką sterujemy stopem przednim i tylnym hamulcem. Tu jest jakby cztery otworki, w tej blaszce są dwa. I po prostu tak jak sobie ustawimy, tak będzie jakby w miarę szybko reagował system na zmianę naciągu. Też trzeba zwrócić uwagę na to, żeby nie była zbyt naciągnięta, żeby przy hamowaniu wpierw nie ciągnąć właśnie za linkę od stopu, tylko wpierw jakby hamować, dopiero później jakby było naciągnięta ta od czujnika.